Cześć, tu Andrzej z BekerFarb. Jestem kierownikiem działu maszyn. Dzisiaj chciałbym zaprezentować jedno z urządzeń z naszego typu szeregu. W naszej ofercie mamy modele różniące się konfiguracją pod względem mocy i wydajności, a także typem zabudowy, otwartą i zamkniętą. Jeżeli jesteś zainteresowany urządzeniem z otwartą ramą, to zapraszam Cię do osobnego filmu. W tym filmie skupimy się na urządzeniu z ramą zamkniętą. W ofercie posiadamy myjki o różnych parametrach, od dwustu pięćdziesięciu do pięciuset bar i z przepływem wody od piętnastu do dwudziestu pięciu litrów na minutę. Urządzenia od dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu bar dobrze sprawdzą się przy myciu dachów, kostki, elewacji, maszyn budowlanych czy też do czyszczenia kanalizacji ze specjalnie dostosowaną do tego dyszą. Natomiast urządzenia z ciśnieniem roboczym pięćset bar świetnie poradzą sobie z bardziej wymagającymi zadaniami, takimi jak na przykład zrywanie farb, powłok lakierniczych, korozji czy też do usuwania kory. Do wygenerowania tak dużych ciśnień użyliśmy pomp wolnoobrotowych rekomendowanych firm Hawk i Comet. Ich trwała mosiężna głowica oraz ceramiczne tłoki znacznie wydłużają żywotność urządzenia, a niższe obroty bezpośrednio wpłyną na obniżenie kosztów użytkowania. W tej serii oferujemy dwie opcje silnikowe o mocy siedemnastu i pół oraz dwudziestu czterech kilowatów. Obie jednostki napędowe pracują w układzie V, co zapewnia im długą żywotność i wysoką kulturę pracy. Wybór tych silników podyktowany był również niskim spalaniem i normą Euro pięć, co przekłada się na obniżone koszty eksploatacji. Przy tego rodzaju silnikach standardem jest elektryczny zapłon. Istotnym elementem myjki z ramą zamkniętą jest duży, wykonany z tworzywa, zbiornik paliwa o pojemności trzydziestu ośmiu litrów, co pozwala na długotrwałą pracę bez konieczności częstego tankowania. Dodatkowo istnieje możliwość zamontowania bębnozwijaka, co zdecydowanie ułatwi pracę z urządzeniem. Wózek osadzony jest na dużych pompowanych kołach, które umożliwiają przejazd w trudnym terenie, a zastosowany przez nas rozstaw osi ułatwia manewrowanie mimo dość dużej wielkości i wadze urządzenia. Nasze urządzenia mogą pracować bez ryzyka przegrzania się nawet w najgorętsze dni, dzięki wbudowanej chłodnicy oleju silnikowego, ale również zaworowi termicznemu pompy, który otwiera się przy przekroczeniu temperatury pięćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Każde nasze urządzenie wyposażone jest w regulator ciśnienia oraz automatyczny regulator obrotów zmniejszający obroty silnika. Dzięki niemu zmniejszamy zużywanie się pompy. Myjka jest wyposażona w duży, dziesięciocalowy filtr wody, chroniący pompę przed zanieczyszczeniami, które mogą dostać się z sieci wodociągowej lub ze zbiornika typu Mauser. Modele posiadające pompę do trzystu dziesięciu bar są wyposażone w szybkozłącza ułatwiające wymianę osprzętu lub dyszy. Natomiast dla urządzeń pracujących z ciśnieniem powyżej trzystu dziesięciu bar stosujemy mosiężne złącza M dwadzieścia dwa, które z łatwością można skręcać i rozkręcać ręcznie bez używania dodatkowych narzędzi. W tym typu szeregu mamy dwie opcje przekładni. Przekładnię zębatą, charakteryzującą się stałymi parametrami przełożeń obrotów z silnika na pompę oraz przełożenie pasowe, które charakteryzują się większymi możliwościami w optymalizacji przełożeń obrotów silnika na pompę, dzięki czemu możemy uzyskać bardziej ekonomiczną pracę urządzenia.
Do każdego urządzenia otrzymasz w zestawie piętnaście metrów przewodu, pistolet z lancą oraz dwie dysze. Chciałbym jeszcze dodać, że wszystkie składane przez nas urządzenia przechodzą szczegółową kontrolę jakości, ale również są testowane i docierane tak, abyś mógł się cieszyć bezawaryjną pracą. W razie gdybyś potrzebował pomocy lub serwisu, nasi eksperci są zawsze do Twojej dyspozycji i zapewnią Ci szybką i profesjonalną pomoc. Zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej bekerfarb kropka p l, gdzie znajdziesz więcej informacji o naszych produktach. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, skontaktuj się z nami bezpośrednio pod tym numerem telefonu. Sprawdź naszą ofertę i przekonaj się, co oferuje profesjonalna myjka ciśnieniowa od BekerFarb.